Witam serdecznie. Dziś chciałabym pokazać, jak wykonać karocę. Jakiś czas temu zaprojektowałam dwie damy, a także pasującego do nich dżentelmena. Pomyślałam sobie, że warto byłoby pójść dalej w tym kierunku, ponieważ damy, jest ich wiele w internecie, część jest płatnych, część jest bezpłatnych. I tak jak wtedy wymyśliłam swój własny projekt dam, tak później dżentelmena, stwierdziłam, że fajnym pomysłem byłoby, aby jakby mieli czym podróżować. <laughs> Dlatego wymyśliłam sobie karocę. Jest to mój własny projekt. Myślę, że jest jednym z pierwszych w ogóle w internecie, dlatego że do tej pory nie udało mi się znaleźć karocy wykonanej na szydełku. Jest bardzo prosta. Myślę, że spodoba się zarówno osobom, które już coś więcej szydełkują ze względu na sam projekt, ale także dla osób początkujących myślę, że jest bardzo prosta. Ja postaram się wytłumaczyć to w bardzo prosty sposób, krok po kroku, tak aby osoby początkujące mogły też skorzystać. Zapraszam. Do wykonania karocy potrzebujemy szydełko. Ja używam szydełka półtora milimetra, a także kordonka. W moim przypadku będą to dwa kolory, ponieważ chciałam tym razem y, zrobić złotą karocę z, ale, y, z elementem granatowym. Y, dlatego ja używam y, właśnie, właśnie takiego kordonka. To jest akurat kordonek y, Maksimum Przyjemności, już mam taką resztkę. I też mam granatowy z tej samej firmy i też już <laughs> mi się kończy. Także myślę, że w sam raz na, takie, na taką niewielką robótkę, ponieważ karoca nie jest naprawdę duża. Zaczynamy. Ja rozpoczynam od granatowej, granatowego kordonka. Rozpoczynamy od wykonania dziesięciu oczek łańcuszka. Kordonek nawinęłam sobie na palec, szydełko układam pod kordonkiem, tu widać, mam nadzieję. I teraz, trzymając sobie palcem, ja sobie tylko, o, ja sobie tylko przerzucam tą niteczkę na drugą stronę w ten sposób. O. I teraz przeciągam przez tą pętelkę raz szydełko razem z niteczką. I teraz mam już pętelkę początkową. Łań-, yy, oczka łańcuszka wykonujemy w ten sposób, że za każdym razem przeciągamy nitkę przez pętelkę. I tych oczek w naszym przypadku wykonamy dziesięć. Czyli przeciągam przez pętelkę pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, raz i jeszcze osiem, dziewięć i dziesięć łańcuszek. Najprostsza forma na szydełku. Teraz potrzebujemy zamknąć je oczkiem ścisłym. Wkłuwamy się w pierwsze oczko, które wykonaliśmy. Po prostu wbijamy w nie nasze szydełko. Tą niteczkę można sobie tutaj przełożyć. Ją będziemy wrabiać teraz już bezpośrednio w nasz łańcusz, w naszą robótkę. I teraz tu mamy dwie pętelki na naszym szydełku. Pierwszą, pierwsza pętelka to jest ten, to ostatnie oczko, które robiliśmy łańcuszka, a tutaj ta następna jest tym pierwszym oczkiem, które wykonywałyśmy. I teraz przeciągamy nitkę kordonka, tutaj zahaczamy sobie od tyłu, przeciągamy przez dwie pętelki. I w ten sposób mamy pięknie zamknięte kółeczko środkowe naszego, naszej robótki. Teraz będziemy wykonywać słupki. Zaczynamy od trzech oczek łańcuszka. Pierwsze, drugie i trzecie oczko. To jest nasz pierwszy słupek. Następne słupki wykonujemy już inaczej. Szydełko po prostu zawijamy pod kordonek. Dzięki temu tak jakby mamy dwa nawinięcia na szydełku. Wkłuwamy, trzymając sobie to, żeby nam to nie uciekło, wkłuwamy się tutaj pod to kółko. O, całkiem pod to kółeczko przechodzimy. Zabieramy kordonek i w ten sposób już mamy tak jakby trzy niteczki. Nie wiem, czy to dobrze widać, mam nadzieję, że tak. I przeciągamy przez dwie niteczki i przez dwie niteczki. I to jest drugi słupek. I znów nabieramy i przez dwie, i przez dwie. W ten sposób można zawsze sobie to poprzesuwać, przeciągnąć. Jeszcze raz pokażę. Hop. I takich słupków razem z tym naszym łańcuszkiem z trzech oczek potrzebujemy mieć dwadzieścia. Kiedy wykonamy te dwadzieścia słupków, ja wracam, pokażę, jak zamknąć kółeczko i ja wtedy zmieniam kolorek kordonka, ponieważ chciałabym, aby szprychy mojego koła były złote.
Mam wykonane dwadzieścia słupków na tym naszym kółeczku. Wszystkie są takie same. One oczywiście jeszcze mogą się nam troszeczkę tutaj nie układać do końca, ale po zmoczeniu robótki, po rozciągnięciu wszystko będzie pięknie wyglądało. I teraz pierwszym słupkiem były trzy oczka łańcuszka. Patrzymy na ten słupek, na ten pierwszy słupek i teraz tak. Pierwsze dwie niteczki to jest tak jakby pierwsze oczko, drugie i trzecie. I w to trzecie oczko potrzebujemy się wkłuć. Tylko ważne jest, aby wkłuć się pod te dwie, pod te dwie niteczki, czyli tu i tu. Nie pod całość, tylko pod dwie. O, w ten sposób troszkę mi uciekło. Oczywiście może uciekać za pierwszym razem. O, pod te dwie niteczki, które tutaj mamy. I przeciągamy oczkiem ścisłym, tak jak na początku. I tak będziemy zawsze zamykać każde, każdy kolejny rząd tutaj na tym naszym kole oczkiem ścisłym pod dwie niteczki. Ja już nie będę pokazywać tego więcej razy. Ja zmieniam kolor mojego kordonka. Wy tego nie musicie robić, więc teraz nie każdego to będzie dotyczyło ten ruch, czyli ja sobie odsuwam kordonek, odcinam w ten sposób. Nawet nie muszę go specjalnie bardzo zabezpieczać, bo ono się samo zabezpieczy zaraz przy dalszej pracy. Zmieniam kordonek, ale jeszcze do niego wrócę. I przechodzimy do złotego kordonka. Będziemy wykonywać szprychy. Znów pętelka początkowa, czyli na szydełko, przerzucam sobie na drugą stronę i przeciągam. Wkłuwam się od tyłu. Jeżeli nie zmieniacie nitki jeszcze, to wszystko Was nie dotyczy. Wkłuwam się w to miejsce, w którym byłam wcześniej, pod dwoma niteczkami. Robię pętelkę i teraz już osoby, które wykonują tylko jednym kolorem, tak jakby wracają z nami do dalszej pracy. Teraz wykonujemy sześć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, O, ucieka mi. Pięć i sześć. W ten sposób. Teraz i y, to jest nasz pierwszy podwójnie nawijany słupek. Zaraz pokażę. Ale tutaj, ponieważ koło nam się zwiększa, musimy zwiększyć odległości między słupkami. Dlatego dodajemy jeszcze dodatkowo dwa oczka łańcuszka. Raz i dwa. I to będą oczka przerwy. Teraz robimy podwójnie nawijany słupek, czyli raz nawijamy, to byłby zwykły słupek, ale my potrzebujemy podwójnie nawijany, więc jeszcze raz nawijamy. Teraz szukamy kolejnego słupka, czyli wbijamy się pod dwie niteczki na samej górze kolejnego słupka, bo skończy, zaczęłyśmy od, pierwszy, od jednego słupka, teraz na następnym. Wkłuwamy się, przeciągamy i przerabiamy dwie niteczki, dwie niteczki i dwie niteczki. Tu więcej razy trzeba przeciągnąć, zawsze tylko dwie pod dwoma. I znów dwa oczka łańcuszka, raz i dwa. Dwa razy nawijamy i szukamy następnego słupka. Na górze są takie dwie niteczki tego słupka, taki jakby układa się warkoczyk. I przeciągamy nasz kordonek. Mamy w tej chwili już cztery nawinięcia. Przeciągamy kordonek stąd przez dwie, o, chyba że ucieknie, przez dwie, przez dwie i przez dwie. W ten sposób. I znów oczywiście wykonujemy dwa oczka łańcuszka przerwy. I jeszcze raz to pokażę. Wkłuwam się w następny słupek i przerabiam dwie i dwie i dwie. I ja wracam, jak skończymy całe to kółeczko. I teraz na końcu tu mamy łańcuszek z sześciu oczek, a potem dwa oczka przerwy, więc odliczamy sobie od tego słupka dwa oczka, raz i dwa, i wkłuwać będziemy się w trzecie oczko oczkiem ścisłym. Oczywiście tu po słupku należy wykonać dwa oczka jeszcze, zanim się połączymy. I tu łączymy i wtedy zamykamy całe koło i ja wracam znowu do granatowego koloru. Także zaraz będziemy pokazywać dalej i kończyć nasze koło, bo to będzie ostatni rząd koła. Ja już sobie tutaj y, zmieniłam niteczkę. Oczywiście w ostatnim rzędzie łączy, robimy dwa oczka łańcuszka i łączymy się tutaj, tak jak mówiłam, z trzecim oczkiem od tego słupka następnego i łączymy się. Ja sobie zmieniłam kolor, wy tego robić nie musicie. Zmieniłam go dokładnie w taki sam sposób jak, y, jak poprzednim razem. I teraz będziemy wykonywać znów zwykłe słupki. Trzy oczka łańcuszka. Raz, Dwa, trzy. Jesteśmy teraz na słupku. I teraz patrzymy na tą przestrzeń tutaj pomiędzy słupkami i tutaj wykonujemy trzy słupki. Pierwszy, drugi i trzeci. Oczywiście te niteczki warto sobie jest poodcinać, ale ja tego jeszcze nie zrobiłam. Yy, czyli mamy tak, na słupku, na tym podwójnie nawijanym słupku mamy słupek, potem mamy trzy zwykłe słupki i teraz słupek na tym podwójnie nawijanym słupku znów musimy go wykonać, czyli pod dwoma niteczkami na samej górze tego słupka. I znów słupek, pierwszy, drugi, trzeci, w ten sposób. I tutaj na górze tego słupka wkłuwamy się w niego w samą górę pod dwie niteczki. I czwarty, tak jakby słupek. I tak przerabiamy całe koło, włączymy się tutaj i ja teraz pokażę, co robimy dalej, ponieważ ja już wcześniej sobie takie koła zrobiłam. I teraz wykonujemy dokładnie dwa takie koła. Oczywiście one jeszcze są nierozciągnięte, jeszcze trzeba je ładnie porozciągać, ale to już na koniec robótki. Wszystkie niteczki, które nam gdzieś wystają, odcinamy chociaż na taką odległość, żeby nam wystawało i wprowadzamy pod nasze oczka. Jeżeli robiłyście tak jak ja dwa kolory, niebieską nitkę pod niebieskie oczka, złotą tutaj w słupek. Trzeba się po prostu zmieścić w słupku i odciąć. I e, tak samo tutaj znów niebieską, e, niebieską niteczkę. Natomiast jeżeli było, było, robiłyście to jednym kolorem, nie będzie tego w ogóle widać, w którym miejscu wplatacie e, ten nadmiar nitki, dlatego wtedy nie ma to żadnego znaczenia. Tak to wygląda. Będziemy zaczynać pracę już nad karocą.